Witam was w nowej serii na kanale z FS15, mam nadzieję, że się wam spodoba. A ja już nie przedłużam i zapraszam do odcinka. Teraz jedziemy do wujka Andrzeja na gospodarkę, bo trzeba przygotować ziemię pod zasiewy, a wujek sam może nie dać rady, bo też trzeba w ciapku podnośnik zrobić, bo już słabo podnosi. I jak będą orki, to mimo pług dwójka, ciapek może nie unieść, a też wujek chce zrobić do tura, bo ma konsolę, ale nie założoną, a tura wrzeba kupić, bo teraz bez tura to ciężko na gospodarce. Już jesteśmy, tylko bramę trzeba otworzyć, a wujek już pewnie za gospą siątką kultywatoruje. Zaraz podejdę do niego i się spytam, czy mogę was po gospodarce oprowadzić. O, tu stoi Fiat wujka w ładnym stanie, czerwony to wiecie szybszy, hehe. Niestety na pole za stodołą można tylko przejść przez stodołę albo koło sąsiada Mirka, jest droga na pola, alo to kawałek dalej, a o Mirku wam co nieco później powiem. Tam wujek jedzie, zaraz się zapytam, o. Wujek nie chciał być filmowany, ale się zgodził, bym was oprowadził. To zacznijmy od tej zgrabiarko przetrząsarki siedmiogwiazdowej, dobra robota, ma przepracowane sporo godzin, dobrze wykonan. Spróbuję opuścić gwiazdy, ciężko idzie, ale się udało, no co mogę więcej dodać, dobry sprzęt. Teraz przyczepy są to dwie autosanki, jedna bo dorobione burty. Trzeba je uszczelniać, bo już stary sprzęt. Teraz dwa rosyjskie sprzęty, jeden to talerzówka, nie wiem jaki to model, bo plakietki są już zdarte, a obok mamy beczkowóz, nie wiem za dużo o nim, bo przeważnie był schowany w krzakach.
Tutaj mamy szewnik punktowy do kukurydzy czterorzędowy obok prasa Sipma do bel, nie do kostek, bo wujek zdenerwował się na kostki i od tego czasu mamy same bele. Tam z tyłu jest rozsiewacz do nawozu, a tu mamy szewnik Poznania w bardzo dobrym stanie, nic się nie zapycha. Dalej mamy kombajn Bizon Z056 z headerem do zboża, a tu ta nieszczęsna 30, dobry stan, tylko trzeba ją odremontować trochę, za nią brony do szintki i też pług. Tutaj mamy opryskiwacz do 30, wujek go czasem używa, bo nie lubi pryskać na zboże. Tutaj mamy kosiarkę rotacyjną, dlatego że wujek kiedyś miał krowy, ale sprzedał je i teraz te maszyny tylko sobie stoją i zagradzają, ale Andrzej nie chce sprzedać, bo jest przywiązany. Ten rozrzutnik do obornika, kiedy brakuje przyczep, jest brany do zboża, ale jak mówiłem, krów nie ma i tylko sobie stoi w garażu. Teraz idziemy do wujka, by trochę w polu porobić, bo wtedy wujek weźmie się za inne prace. Tylko problem jest taki, że wujek pojechał i muszę czekać na niego, aż podjedzie. Już jest i mogę się z nim zamienię. Ach, te polskie maszyny dobre i praca się nimi przyjemnie robi i to tylko kwestia czasu, aż się przygotuje.
Właśnie kwestia czasu trochę to może zająć, dlatego wezmę wam przyspieszę nagranie i puszczę muzykę też, może wujek Andrzej weźmie drona i porobi jakieś ujęcia, jak będzie miał chwilę.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. You played for me. You played for me. Couldn't stop the way from touching. It was like a whirlwind, scattered us like this. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me.
No i ja tu kończę kultywatorowanie i widziałem, jak wujek latał dronem i nagrywał, na pewno coś będzie ciekawego, jeszcze 2 lub 3 przejazdy i będzie gotowe. No i skończyłem, teraz trzeba tylko zajechać na gospę i odstawić sprzęt, a i zapytam się wujka, czy jest jeszcze coś do roboty.
You played for me. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear like the memory of everything we used to be. You played for me. Play for me. Oh, you played for me. Play for me. You played for me. Play for me. Oh, you played.
Ej wujek, czy jest jeszcze coś do roboty?
No nie ma nic do roboty w polu, tylko trzeba po pług do 30 pojechać do Bogdana i to tyle.
Dobra, to już jadę. To jeszcze uda się wam pokazać trochę okolicy i gospodarkę sąsiada. O tutaj na prawo jest gospa sąsiada Mirka, ma on duży areał, a tu przy bramie widać jego najnowszą i największą maszynę Ursus 15014, duży traktor, a tam z tyłu jego zetorek z opryskiwaczem. Tu w lewo tylko coś ten ciapek nie może ruszyć, o ruszył wreszcie, bierzemy i wracamy na gospę. Tu jest mleczarnia, zbiera mleko z całej wsi.
No i to by było wszystko na ten odcinek, widzimy się kolejnym z orki na dwa zestawy, na razie.